Butterfly jako pierwszy zauważy tam dwóch zawodników, jednak żadnego nie trafia. Jest pierwszy frag od Defsona z granatu i... czy tam granata? Z Gali, jednak Sonweird zabija dwóch.
Sunweird pięknie. Dwa fragi.
On zabił z Gali, tak? Tak się nie przyglądałem.
Tak.
Teraz na ninja tam stoi. No i Net od środka, Tom od Gali. Zauważył tam właśnie Sonweirda. Nie trafia go i Sonweird trzeci frag od niego. Czyżby może jakiś ace? Jakby zrobił tutaj ace'a, byłoby coś niesamowitego. Ale już plantuje pakę na B, jeden jest od drzwi. Zobaczmy na Sonweirda, bo to on może teraz ugrać. Są już trzy fragi od niego i gdzie? Jest 4K od niego i czy będzie ace? To może być bardzo niesamowite. Co on teraz może zrobić? Wbija tutaj od okna, ale czy będzie go skanował? Czy zdefuje? I raczej tak, i raczej panie i panowie zdefował. Ugrał rundę, coś niesamowitego. Jeszcze na pewno.